Dziękuję bardzo. Otwieram piątą nadzwyczajną sesję Rady Gminy Brochów dnia trzydziestego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Chciałem powitać przybyłego na dzisiejszą sesję pana wójta Szymańskiego, pracowników Urzędu Gminy i wszystkich radnych. Pozwolę, na podstawie listy obecności stwierdzam kworum. Pozwolę sobie przeczytać porządek obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie obrad, przywitanie obecnych i stwierdzenie kworum. Punkt drugi. Przyjęcie proponowanego porządku obrad. Punkt trzeci. Podjęcie uchwały w sprawie zarządzenia wyborów sołtysów i rad sołeckich w sołectwach gminy Brochów. I punkt czwarty. Zamknięcie obrad sesji. Czy, kto, czy ktoś z Państwa do y, proponowanego po, przeze mnie porządku obrad chce wnieść jakieś zmiany, czy ma uwagi? Y, jeszcze chciałem poinformować, że z powodów technicznych dzisiejszą sesję będziemy prowadzić w sposób awaryjny, y, znaczy awaryjne głosowania zgodnie z naszym regulaminem. Będę odczytywał wszystkich radnych imiennie i proszę przez głosowanie poprzez wskazanie jestem za, przeciw lub wstrzymuję się i poprzez podniesienie ręki. Jeśli nie widzę żadnych uwag co do protokołu, to przystąpimy do głosowania nad przyjęciem proponowanego porządku obrad. Pan Adamczyk Karol.
Jestem za.
Pani Grażyna Brych.
Jestem za.
Pan Cezary Gronecki.
Jestem za.
Pan Aleksander Kapałka.
Jestem za.
Jacek Karaś jest za. Pan Piotr Kołecki.
Jestem za.
Pani Iwona Kubańska.
Jestem za.
Pan Marek Orliński.
Jestem za.
Pani Jadwiga Piekarz.
Jestem za.
Pan Henryk Rutkowski.
Jestem za.
Pani Sylwia Szymańska.
Jestem za.
Pani Monika Wideńska.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Wyniki głosowania przedstawiają się następująco. Głosowało dwanaście osób, za dwanaście. Porządek obrad został przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do punktu następnego, punktu numer trzy. Podjęcie uchwały w sprawie zarządzenia wyborów sołtysów i rad sołeckich w sołectwach gminy Brochów. Uchwała Rady Gminy Brochów z dnia trzydziestego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie zarządzenia wyborów sołtysów i rad sołeckich w sołectwach gminy Brochów. Na podstawie artykułu trzydziestego ustęp pierwszy oraz artykułu trzydziestego szóstego punkt jeden i dwa ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz paragraf dwudziesty ustęp pierwszy Statutu sołectw gminy Brochów Rada Gminy uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Zarządza się wybory sołtysów i rad sołeckich w gminie Brochów W okresie od piątego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do pierwszego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Paragraf drugi. Wybory sołtysów i rad sołeckich przeprowadzone będą zgodnie z terminarzem stanowiącym załącznik numer jeden do uchwały. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Brochów. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czytam załącznik do uchwały Rady Gminy Brochów z dnia trzydziestego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Będę odczytywał sołectwa, data i godzina zebrania i miejsce zebrania. Sołectwo Bieliny Sianno, piąty wrzesień dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, godzina osiemnasta, miejsce zebrania Szkoła Podstawowa Lasocin. Sołectwo Przesławice, szósty wrzesień dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, godzina osiemnasta, miejsce zebrania O S P Przesławice. Sołectwo Olszowiec, dziewiąty wrzesień dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, godzina osiemnasta, miejsce zebrania O S P Wólka Smolana. Sołectwo Wólka Smolana, dziewiąty wrzesień dwa tysiące dwudziesty czwarty, godzina osiemnasta, miejsce zebrania O S P Wólka Smolana. Sołectwo Famłówki Brochowskie, dziesiąty wrzesień dwa tysiące dwudziesty czwarty, godzina osiemnasta, miejsce zebrania Szkoła Podstawowa, Podstawowa Lasocin. Sołectwo Brochów, jedenasty wrzesień dwa tysiące dwudziesty czwarty, godzina osiemnasta, miejsce zebrania O S P Brochów. Sołectwo Kromów Rogożewnica, dwunasty wrzesień dwa tysiące dwudziesty czwarty, godzina osiemnasta, miejsce zebrania O S P Kromów. Sołectwo Piaski Duchowne i Piaski Królewskie, dwunasty wrzesień dwa tysiące dwudziesty czwarty rok o godzinie osiemnastej, miejsce zebrania O S P Kromów. Sołectwo Lasocin, trzynasty wrzesień dwa tysiące dwudziesty czwarty, godzina osiemnasta, miejsce zebrania Szkoła Podstawowa Lasocin. Sołectwo Andrzejów Brokocin, trzynasty wrzesień dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, godzina osiemnasta, miejsce zebrania Szkoła Podstawowa Lasocin. Sołectwo Konary, dziewiętnasty wrzesień dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, godzina osiemnasta, miejsce zebrania Świetlica Konary. Sołectwo Śladów, dwudziestego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o godzinie osiemnastej, miejsce zebrania O S P Śladów. Sołectwo Famłówki Królewskie, dwudziestego trzeciego wrzesień dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, godzina osiemnasta, miejsce zebrania Famłówki Królewskie.
Jeszcze
O S P Miszory. Dobrze, tu zmienione.
Można i w Pawłówkach.
Dobrze. Także w punkcie trzynastym sołectwo Famłówki Królewskie, dwudziestego trzeciego wrzesień dwa tysiące dwudziestego czwartego rok, godzina osiemnasta, miejsce zebrania O S P Miszory. Sołectwo Miszory, dwudziestego trzeciego wrzesień dwa tysiące dwudziestego czwartego rok, godzina osiemnasta, miejsce zebrania O S P Miszory. Sołectwo Górki Hilarów, dwudziestego czwartego wrzesień dwa tysiące dwudziestego czwartego rok, godzina osiemnasta, miejsce zebrania Świetlica w Tupowicach. Sołectwo Łasice, dwudziestego czwartego wrzesień dwa tysiące dwudziestego czwartego rok, godzina osiemnasta, Miejsce zebrania Świetlica w Tułowicach. Tułowice, dwudziestego piątego zero, dwudziestego piątego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, godzina osiemnasta, w Świetlicach Tułowica. Wilcz, sołectwo Wilcze Śladowskie, Wilcze Tułowskie, dwudziestego szóstego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, godzina osiemnasta, O S P Miszowo. Sołectwo Nowa Wieś Śladów, dwudziestego szóstego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, godzina dwudziesta, w Szkole Podstawowej w Śladowie. Sołectwo Janów, dwudziestego siódmego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, godzina osiemnasta, w Urzędzie Gminy Brochów. Sołectwo Brochów, Kolonia Malanowo, trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, godzina osiemnasta, w Urzędzie Gminy Brochów. Sołectwo Plecewice, pierwszego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, godzina osiemnasta, miejsce zebrania O S P Plecewice. Czy ktoś do przedstawionego przeze mnie harmonogramu i uchwały ma jakieś pytania, uwagi? Jeśli nie widzę, to przystępujemy do głosowania. Głosowanie będzie w taki sposób, że będę odczytywał nazwiska radnych i proszę o głosowanie przez odpowiedź za, przeciw, wstrzymuję się i podniesienie ręki. Karol Adamczyk.
Jestem za.
Grażyna Brych.
Jestem za.
Cezary Wronecki.
Jestem za.
Aleksander Kapałka.
Jestem za.
Jacek Karaś. Jestem za. Piotr Kołecki.
Jestem za.
Iwona Kubańska.
Jestem za.
Marek Orliński.
Jestem za.
Jadwiga Piekarz.
Jestem za.
Henryk Rutkowski.
Jestem za.
Sylwia Szymańska.
Jestem za.
Monika Wideńska.
Jestem za.
Dziękuję bardzo za głosowanie. Wyniki głosowania przedstawiają się następująco. Głosowało dwanaście osób, za dwanaście, przeciw zero, wstrzymało się zero. Uważam, iż uchwała została przyjęta, została przyjęta jednogłośnie. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu czwartego. Zamknięcie obrad sesji. Dziękuję bardzo. Wyłączenie rejestratora.
Brawo na koniec.